Cześć, witam Cię serdecznie z tej strony Tomek Ligocki z Akademii Sukcesu. Akademia Sukcesu to jest grupa, której właśnie jestem współzałożycielem, która zrzesza ludzi pozytywnie zakręconych, którzy się wspierają i pomagają sobie wzajemnie w realizacji swoich życiowych celów. Jeżeli słuchasz tego nagrania, to zakładam, że jesteś już członkiem tego zespołu. Gratuluję tutaj świetnej decyzji. Lub być może byłaś, byłeś, a może się też dopiero zastanawiasz nad tym, aby przyłączyć się do tego wspaniałego zespołu. Tej wspaniałej grupy ludzi, którzy wiedzą, że mają tylko jedną szansę, aby ze swojego życia zrobić prawdziwe arcydzieło. Te nagranie jest częścią całej serii nagrań pod tytułem Dlaczego, w której dzielę się swoimi doświadczeniami. Te informacje mogą pomóc Ci przyswoić sporo wiadomości na temat marketingu referencji konsumenckiej. I co ważne, pomogą zrozumieć Ci lepiej tą świetną branżę, czym ona jest i czym może się stać dla Ciebie. Mówi się, że rozumienie jest trudne, dlatego większość ludzi ocenia. A tak naprawdę zrozumienie prowadzi do akceptacji, a akceptacja może Cię zaprowadzić tam, gdzie tylko zechcesz. Maria Skłodowska-Curie powiedziała kiedyś: niczego w życiu nie należy się bać, należy to zrozumieć. Sedno, sedno to jest właśnie zrozumieć, a nie oceniać. Nie zakładać niczego z góry. A gdy zrozumiesz, kto wie, może tak jak ja, ty się też tutaj odnajdziesz, właśnie w tej branży. W tym nagraniu odpowiemy sobie na bardzo ważne, fundamentalne pytanie. Dlaczego reguła jeden trzy pięć siedem jest taka ważna w naszej branży między innymi? Znasz tą regułę? Jeżeli nie, to za chwileczkę się o niej coś dowiesz. Mogę powiedzieć, że jest wręcz kluczową regułą, taką zasadą, aby odnieść sukces właśnie w tej branży. Zanim opowiem, czym jest i co mówi ta zasada, to, to zacznijmy może od głównego problemu w tej branży, a mianowicie może ujmę to tak. Ludzie nie potrafią, nie potrafią zapraszać, nie potrafią skutecznie zapraszać innych ludzi do współpracy. Sęk w tym, że jest to problem tak naprawdę liderów. Podstawowym problemem jest to, że wypuszcza się do pracy osoby niedoświadczone, bez odpowiednich kompetencji, bez odpowiedniej wiedzy, które nie potrafią tego robić w sposób prawidłowy, czyli skuteczny. Takie osoby wtedy, no jak to się właśnie mówi w branży, palą rynek, niszczą opinię o tym modelu biznesowym, co gorsza, oraz też niszczą, niszczą relacje z ludźmi, często ze swoimi najbliższymi znajomymi. Jeżeli załóżmy, ktoś jest, ktoś się rejestruje dzisiaj do firmy marketingu referencyjnego lub jakiejś innej networkowej, afilacyjnej i zaczyna od razu coś tam zrobić chce, coś tam działać, działać w tym modelu biznesowym.
Brak doświadczenia i wiedzy powoduje, że niszczy relacje, psuje opinię o tej branży i sam nabawi się też olbrzymiej frustracji i dyskomfortu, rezygnując ostatecznie z tego modelu biznesowego. Tak właśnie robi osiemdziesiąt procent ludzi, jak nawet nie więcej. Żeby coś dobrze zrobić, na przykład dobrze komunikować, komunikować się z ludźmi, to trzeba się do tego bardzo dobrze przygotować. Przede wszystkim potrzebujesz sam być przekonany do tego, co robisz. Skoro zaczynasz robić coś nowego, czego nigdy wcześniej nie robiłeś, nie robiłaś, to musisz sam przekonać się do tego modelu biznesowego, do tej firmy, do tych produktów, do tych możliwości. I co ważne, do nowego planu zajęć codziennych, takich nowych obowiązków. No, twoje życie się zmieni. Zbuduj solidne fundamenty, czyli swoją taką nową osobowość, nowe być. Przygotuj się do nowej roli życiowej. Jako, no właśnie, jako samodzielnego budowniczego stu-, struktur rekomendacyjnych, budowniczego solidnych zespołów. Wchodzisz w nowy obszar dla ciebie, dla twojego mózgu. To jest coś całkowicie nowego. Na pewno związanego z wyjściem ze swojej strefy komfortu. Choć ja tutaj wolę określenie poszerzania swojej strefy komfortu. Solidne fundamenty? No to nowa wiedza, taka nowa twoja tożsamość. Trzeba napełnić się tą wiedzą i matematyczną, i biznesową, opanować model biznesowy, zrobić porządek z własnymi celami, z własnymi wartościami. Trzeba wyznaczyć plan działania, strategię działania. Na pewno wiedzieć, dlaczego ja chcę to zrobić. Mieć swoje silne dlaczego. Po co ja to w ogóle robię? I wtedy, dopiero wtedy, kiedy ja sam się do tego przekonam, jestem w stu procentach przekonany, jestem absolutnie pewny, że to jest wartościowy projekt, to dopiero wtedy mogę iść do ludzi, do ludzi i ich z nimi komunikować. Zadaj sobie teraz takie pytanie. Zastanów się i szczerze sobie odpowiedz. Dlaczego ja to robię? Po co ja to robię? Co jest dla mnie takie ważne w tym, z czym ja tak naprawdę idę do ludzi? No, tych pytań troszkę jest. No tak, ale odpowiedz sobie na nie. Po co ja tak naprawdę dzwonię do tego człowieka? Jakie problemy tych osób, z którymi, do, do których dzwonię, chcę rozwiązać? Dlatego też właśnie jest taka zła opinia o tym modelu biznesowym, ponieważ wypuszcza się ludzi, którzy są Raz zarejestrowani, raz coś spróbowali, raz wzięli, widzieli być może ten system, coś tam na jakimś spotkaniu, wiecie, na jakimś szkoleniu, webinarze i palą równo cały ten rynek, bo nie mają tych właśnie fundamentów. Tak naprawdę nawet nie wiedzą, jak to robić skutecznie. Po może pięciu, może dziesięciu razach, gdy usłyszą takie niechciane nie, taka osoba jest rozczarowana, załamana, ma zniszczone samopoczucie, ma potężny dyskomfort. Osoby, które jej odmówiły, zazwyczaj czuły się, no, wciągane w coś. Jakąś dziwną firmę, w jakieś podejrzane biznesy, czuły się takie nakłaniane do niechcianych zakupów na przykład, ponieważ, ponieważ osoba, która im to przedstawiała, sama nie miała pojęcia, w jakim na przykład świetnym biznesie jest i jakie możliwości ta branża daje praktycznie każdemu. I z racji tego, że właśnie tak robi i tak działa na początku osiemdziesiąt procent ludzi, to rynek no, nie ma innego wyjścia i tak reaguje na tą branżę. Tak no bardzo negatywnie. Dlatego na początku ty sam najpierw zaproś sam siebie do tego biznesu. Zbuduj fundamenty, swoje silne dlaczego, a potem, potem dopiero idź dalej, zapraszać innych. Zapraszanie i kontaktowanie to tak naprawdę podstawowe rzeczy, takie kluczowe, nasze narzędzia do budowania tego biznesu. Jeżeli w ciągu najbliższych pięciu do dziesięciu lat chcesz osiągnąć bardzo dobre zarobki, a nawet wolność finansową, to właśnie zapraszanie i kontaktowanie będzie twoim głównym zajęciem codziennym. To jest fundament tej branży. Możesz nie znać planu marketingowego, ale możesz zarabiać bardzo dobre pieniądze, jeżeli tylko potrafisz skutecznie zapraszać i kontaktować. A po co w ogóle zapraszasz? Wiesz? Bo widzisz, zapraszasz po to, aby poznać sympatycznego człowieka, który chce uzyskać tak samo jak ty więcej bezpieczeństwa w życiu, więcej wolności, więcej czasu, czasu dla siebie, więcej niezależności, więcej uznania. Chce robić karierę, chce być ważny, chce być doceniany, chce mieć większą emeryturę niż ta, która jest obiecana przez państwo. Chce mieć więcej w życiu niż tylko jeden dochód, aby właśnie móc realizować swoje marzenia i spełniać cele. Zapraszasz ludzi do siebie, abyście szli razem przez życie, wspierali się w gorszych momentach, takie będą, i zarazem cieszyli się z każdego małego i większego sukcesu, aby razem iść do celu, zarabiając, zarabiając pieniądze.
Zapraszasz ludzi po to, aby przekazać im pewne informacje na temat narzędzia do zmian, narzędzia do rozwiązywania wielu problemów, narzędzia do spełniania ich najskrytszych marzeń. Dajesz im możliwość sprawdzenia skutecznego, sprawdzonego modelu biznesowego, działającego już od kilkudziesięciu lat, który daje każdemu równe szanse. I tutaj cały czas mówię i właściwie cały czas się kłania ta tytułowa zasada jeden, trzy, pięć, siedem, która, która mówi: pierwsza jedynka, czyli pierwszy rok poświęć na edukację. Nauka i zarobek, nie odwrotnie. Zarobek bez nauki nie wypali. Odpowiedz sobie na pytanie, ile lat uczyłeś się w szkole? Ile szkół skończyłeś? Ile lat ci to wszystko zajęło? W trzecim roku, czyli kolejny punkt, w trzecim roku będziesz zarabiał tyle, aby móc zwolnić się z dotychczasowej pracy. Trzy lata zajmie ci, zanim podejmiesz decyzję o przejściu na tak zwany pełny <laughs> etat w tym biznesie. Cały czas uczysz się, poznajesz nowych ludzi, rozmawiasz, kontaktujesz, starasz się być lepszą wersją siebie każdego dnia. Idźmy dalej. Piąteczka, czyli w piątym roku będziesz już wolny finansowo. Pięć lat systematycznego, codziennego działania zajmie ci, aby zarabiać już bardzo dobre pieniądze. No i dalej siódemeczka, czyli w siódmym roku. W siódmym roku będziesz dopiero ekspertem w tym, co robisz. Siedem lat zajmie ci, aby stać się klasą światową. Są to ludzie, którzy rocznie zarabiają kwoty sześciocyfrowe, a często i nawet więcej. Właśnie w tym modelu biznesowym. Stajesz się prawdziwym ekspertem w tej branży i to powinno być też twoim celem tutaj, aby zostać tym ekspertem. Bądź cierpliwy w działaniu i wytrwały, konsekwentny w działaniu. W końcu ty wiesz tak naprawdę, ile lat zajęła ci ta edukacja szkolna i co ona do tej pory ci dała. Poświęć tylko połowę tego czasu, co poświęciłeś na tą edukację szkolną i zobacz, zobacz, co się stanie tutaj i co się może stać. W końcu będziesz w Akademii Sukcesu, niczym tutaj nie ryzykujesz, ale za to możesz też tyle zyskać. Słuchajcie, to było na tyle właśnie w tym nagraniu. Jeżeli chcesz więcej informacji, to tu z boku gdzieś pojawią się okienka do innych filmy, filmów właśnie z tej serii Dlaczego. Wystarczy w nie kliknąć. Oczywiście, jeżeli widzisz wartość w tym filmie, to nie zapomnij dać lajka i zrób to od razu teraz najlepiej. Możesz też udostępnić znajomym, jeśli mogą te informacje mu w czymś pomóc. Oraz, o, i to jest też bardzo ważne, sugeruję zasubskrybować ten kanał, gdyż tylko wtedy będziesz systematycznie informowany mailowo o wszystkich kolejnych nowych filmach, jakie się tutaj pojawią, a będzie ich tutaj całkiem sporo. W opisie pod tym filmem znajdziesz też kontakt do mnie, jeśli miałabyś, miałbyś jakieś pytania i chciałbyś też porozmawiać. To było na tyle w takim razie z mojej strony. Zapraszam na kolejne filmiki. Pozdrawiam, mówił serdecznie, mówił tutaj z tej strony Tomek Ligocki. Pozdrawiam cię serdecznie. Cześć, pa!